Dzień dobry. Dzisiejszy odcinek na poboczu rozpoczynamy informacjami o następcy BMW M5 oraz Lamborghini Huracan, które otrzyma hybrydowy napęd. Zaczynamy. Zaczynamy od następcy Lamborghini Huracan, o którym pojawiają się co rusz szczątkowe informacje w sieci. Przede wszystkim plotki dotyczą układu napędowego, który ma zostać zelektryfikowany, a w ofercie nie pojawi się już jednostka V10. Zamiast tego do napędu służyć będzie konstrukcja V8 z podwójnym turbodoładowaniem działająca w rewolucyjny sposób. Zamiast wykorzystać konwencjonalny profil doładowania, V8 użyje elektryfikacji, aby osiągnąć 7000 obrotów na minutę. W tym momencie turbosprężarki włączą się i zapewnią dodatkową moc do aż 10 000 obrotów na minutę. Może to sprawić, że następca Huracana będzie przypominał charakterystyką układu napędowego samochód z silnikiem wolnossącym, przynajmniej do momentu, aż zacznie działać doładowanie. Dodatkowo pewnym jest, że nowe Lamborghini używać będzie silnika elektrycznego osiowego, który w przeciwieństwie do dużych silników elektrycznych stosowanych w pojazdach jak Tesla Model S mieści się między silnikiem a skrzynią biegów i działa prawie jak elektryczna sprężarka. Lamborghini jest już nieco znane z tego, że stara się przynajmniej pod względem technicznym przeciwstawiać ogólnym trendom w motoryzacji. Dobrym przykładem jest tu pierwsza hybryda marki, czyli Sian FKP37, wykorzystujący superkondensator zamiast akumulatora do przechowywania energii. Pod względem wymiarów i stylistyki nowy Huracan będzie nieco dłuższy, aby pomieścić właśnie potrzebne baterie. Włoski producent równolegle ciężko pracuje również, aby obniżyć wagę i zwiększyć zwinność samochodu. Ferrari również długo szło pod prąd modzie, ale w końcu się przełamało i zaprezentowało swoją wersję SUV-a lub sportowego crossovera. Błyskawicznie okazało się, że był to strzał w dziesiątkę. Tak jak można się było domyślać, popyt przewyższa podaż. Włoski producent został wręcz zalany zamówieniami na samochód o wartości przekraczającej 390 tysięcy euro i może zostać zmuszony do zamknięcia księgi zamówień. W przeciwieństwie do konkurencyjnych marek luksusowych, w których SUV-y stanowią lwią część sprzedaży, Ferrari zdecydowało się ograniczyć produkcję do nie więcej niż 20% rocznej sumarycznej produkcji. Nawet przy założeniu, że całkowicie Ferrari wysyła do klientów 15 tysięcy egzemplarzy, to na wspomnianego SUV-a przypada jedynie 3000. Podobno zainteresowanie eksplodowało w momencie, w którym producent ogłosił, że do Puro Sangue dorzucany jest silnik V12. Ferrari ma w planach później dorzucić również warianty hybrydowe o mniejszej pojemności z układem opartym na V8 wprost z Ferrari SF90 Stradale lub zelektryfikowany silnik V6 z 296 GTB. Wielokrotnie wspomniana już platforma podłogowa BMW Neue Klasse ma zostać zaprezentowana w 2025 roku, co oznacza, że kilka nowych całkowicie elektrycznych samochodów jeszcze zostanie zaprezentowanych. Wygląda na to jednak, że co najmniej jeden obecny model spalinowy zostanie wycofany, aby zrobić miejsce dla alternatywnego produktu. Chodzi tu o SUV-a z opadającą linią dachu, czyli X4 istniejące od 2015 roku. Model ten spotkał się z silnym popytem, ale ze wszelkich doniesień wynika, że szefostwo BMW nie daje kolejnej szansy i nie planuje trzeciej generacji tego modelu w wersji spalinowej. Pierwotne plany przewidywały wprowadzenie do sprzedaży samochodu we wszystkich wariantach układu napędowego opartego na konstrukcji podłogowej CLAR.
Teraz jednak wygląda to tak, jakby do gamy miała trafić jedynie elektryczna wersja, czyli BMW iX4. Oczekuje się, że debiut będzie miał miejsce w 2026 roku. W przeciwieństwie do innych marek, które wykonują zdecydowane kroki, decydując się o całkowitym przejściu na samochody elektryczne, BMW robi to ostrożniej. Dacia zaprezentowało natomiast zestaw do konwersji Joggera w mobilny namiot, który będzie dostępny jako fabryczne akcesorium w 2023 roku, rozszerzając zakres zastosowań niedrogiego podniesionego kombi. W zestawie znajduje się składane podwójne łóżko, schowek i chowany namiot, który jest odpowiedni dla czteroosobowej rodziny. Zestaw został zaprezentowany podczas imprezy Dacii, na której pokazano także całą gamę modelową ze zmienionymi kolorami oraz nowym logo marki. Do bagażnika Dacia Jogger zostało dodane także drewniane pudełko z napisem DC, co ograniczyło układ wnętrza. Trzeci rząd siedzeń został całkowicie usunięty. W pudełku jest natomiast dużo miejsca na bagaż i sprzęt do aktywności na świeżym powietrzu. Niestety nie ma tu dodatkowych udogodnień, takich jak aneks kuchenny czy lodówka. Rumuński producent przygotowuje się teraz do wprowadzenia nowej generacji Dustera, który ma cechować się nowoczesną stylistyką, nawiązującą do koncepcyjnego Bigstera. Na tej samej imprezie pokazany został koncepcyjny model o nazwie Dacia Manifest. To futurystyczny, w pełni elektryczny samochód terenowy z nowatorskimi oponami i całkowicie otwartą kabiną. Nie jest przeznaczony do produkcji, ale ma pokazywać możliwości producenta, a niektóre jego cechy zostaną zastosowane w przyszłych modelach w gamie. Opony producent opisuje jako odporne na przebicie i przyjazne dla środowiska. Odsłonięte koła znajdują się na czterech rogach samochodu, oferując niemal bezkonkurencyjne właściwości terenowe w połączeniu z napędem na cztery koła, krótkim rozstawem osi i dużym prześwitem. Koncept posiada podświetlaną osłonę chłodnicy z nowym emblematem marki, a zamiast konwencjonalnych reflektorów LED widać pojedynczą dużą diodę LED, którą można również odłączyć i wykorzystać jako latarkę. Panele nadwozia zostały wykonane z nowego materiału o nazwie Starcool, wykonanego w 20% z przetworzonego plastiku. Bagażnik dachowy może przewozić każdy rodzaj ładunku i sprzętu outdoorowego dzięki modułowym belkom nośnym. Manifest nie posiada drzwi, okien i przedniej szyby, co pozwala pasażerom na kontakt z naturą w jeszcze bardziej ekstremalny sposób w porównaniu do Jeepa Wranglera czy Forda Bronco. Wnętrze jest całkowicie wodoodporne. W kabinie znaleźć można jedynie dwa siedzenia ze zdejmowanymi pokrowcami, które pełnią też rolę śpiworów. Deska rozdzielcza wykonana jest z korka, a za kierownicą znajduje się prosty cyfrowy zestaw wskaźników. Praktyczną cechą jest wymienna bateria z tyłu, która może zasilać dowolne urządzenia z domowego gniazdka i gniazd USB. Mimo braku oficjalnych informacji w sieci na temat nowego BMW serii 5 oraz flagowego M5 pojawiają się przecieki oraz plotki. Głównie do tej pory dotyczyły one stylistyki, która początkowo miała przypominać nową serię 7, a finalnie będzie stanowić gruntowną ewolucję obecnej schodzącej iteracji. Choć dotychczasowe prototypy przyłapywane były ze znaczną ilością kamuflażu, to możemy już twierdzić, że mniej więcej znamy wygląd przyszłej piątki. Otrzyma konwencjonalny reflektor LED oraz większą atrapę chłodnicy niż w obecnym modelu. Po bokach znajdą się klamki drzwiowe w stylu tych z czwórki Gran Coupe. W wersji z dopiskiem M naturalnie znajdzie się dużo sportowych elementów charakteryzujących pakiet stylistyczny. Trójkątne wloty powietrza w zderzaku, większe felgi, dyfuzor, sportowe zaciski hamulcowe czy lotka to jedynie część z nich. Z tyłu nowa piątka wyróżniać się będzie inaczej nakreślonymi eleganckimi punktami świetlnymi oraz w wersji M5 czterema końcówkami wydechu. Na wizualizacjach widać nawet klapkę zasłaniającą port do ładowania samochodu, Ponieważ wspomniane nowe M5 ma być hybrydą. Do napędu zostanie zastosowany silnik o pojemności 4,4 litra V8 z podwójnym turbodładowaniem oraz silnik elektryczny. Dane dotyczące mocy i momentu obrotowego pozostają tajemnicą, ale sugerują, że M5 powinien produkować około 650 koni. Znajdzie się tu ten sam układ plug-in, który ma napędzać topowe BMW XM. Oczekuje się, że nowa piątka zadebiutuje na początku przyszłego roku, a gorętsze warianty M pojawią się później. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem w piątek. Hej!